Odziani już w piękne suknie, prawdopodobnie nie tradycyjne sri lankowe, ale taki kolor dosyć atrakcyjny. Zaraz zobaczymy, czy to takie piękne miejsce, czy nie.
W tym odcinku z naszej serii Podróż dookoła świata zapraszamy do nowego kraju, czyli na piękną Sri Lankę. Podróż po tym kraju zaczynamy od miejscowości Kandy, w której udamy się do najbardziej znanej tutaj świątyni reliktu zęba Buddy, do której odbywają się liczne pielgrzymki osób zarówno z tego kraju, jak i z wielu innych.
Żyją tutaj Lankijczycy, mówią w języku syngaleskim, a oficjalną stolicą tego państwa jest Sri Jayawardenepura Kotte. Kiedyś było stolicą Colombo, ale z racji tego, żeby troszeczkę zdecentralizować tutaj Colombo i jego bardzo dużą pozycję wśród innych miast, po prostu przeniesiono parlament do właśnie tego miasta, którego dosyć ciężko jest wymówić tą nazwę dla Polaka, ale jest to Sri Jayawardenepura Kotte.
This is the cinema.
O jest okej, no dobra.
Dzisiaj lecimy na Sri Lankę. Trochę żeśmy przyjanuszowali. Nasze dwa plecaki wyglądają w ten sposób, bo wykupiliśmy jeden bagaż, więc mamy nadzieję, że to przejdzie. Zaraz się okaże. Oczywiście nasz pociąg nie było tej godzinie, co miał być, więc na złamanie karku przyjechaliśmy tutaj Grabem. W ogóle przezabawna historia, bo spotkaliśmy <clears throat> dziewczynę z Anglii na naszym przystanku pociągowym, z którego mieliśmy jechać spod naszego apartamentu. No i pojechaliśmy razem Grabem, bo ten pociąg nie przyjechał. No i przy samym gejcie się zorientowaliśmy, że ona dosłownie siedzi obok nas. My mamy 11 AB, a ona ma 11C.
Wylądowaliśmy już w Sri Lance. No i teraz jest kwestia tego typu, że trzeba kupić internet. No już kupiliśmy internet. Dobrze, mamy teraz 30 giga internetu, praktycznie do wykorzystania, unlimited social media, a zapłaciliśmy 2700 rupii i kupiliśmy je w STL Mobitel. Generalnie działa, mają eSIM-a, więc spoko dla mnie. Jest to na 30 dni, bo niestety poprzednie pakiety były na tydzień, więc słabo. Ale działa bez zarzutu jak na razie, więc spoko. Druga kwestia, którą trzeba poruszyć, to
Są dwie aplikacje i działa tutaj Uber i taka aplikacja PickMe, która jest podobno tańsza, ale nie sprawdziliśmy jeszcze Ubera.
no taxi, thank you, thank you, thank you, no taxi. I niestety bardzo przykre jeszcze spostrzeżenie, bo my mamy na to jakąś alergię, gorączkę. Jest bardzo dużo ruskich, a my nie lubimy za bardzo ruskich. Panowie jak coś, to chcą pomóc i żeby nie było, nie robię im reklamy, ale po prostu są najtańsi. No i dobra, z aplikacji PickMe pan kolega chciał nam skancelować i powiedzieć, że mamy już samochód, który przyjechał, ale chciał nas wkręcić, że to nasz, a to nie nasz. I chciał, żebyśmy więcej zapłacili pewnie, bo samochód, a nie tuk-tuk, który jest dużo tańszy. To jest nasz tuk-tuk.
No, normalny tuk-tuk. A nie jakieś tam podrabiane auto. Kręciliśmy w jakąś drogę, no i się okazało, że droga... Nie ma drogi. Kminimy, jak tam dojechać. Mamy gospodarza, który lubi bardzo drzewa. Słuchajcie, jak myślicie, co to za owoc? To jest mango. Dokładnie, słodziutkie, piękne mango. Akurat jeszcze nie dojrzałe. Tam mamy kokosy, a tutaj pomarańcze. Tu jeszcze mamy banany. Wszystko tu rośnie. O, mango spadło. Niedojrzałe.
W naszej noclegowni za 20 zł dostaliśmy obiad za 15.
No, wiatrak.
Za dwie osoby, więc nie jest źle. Jest całkiem dobre. Taki zwykły ryż smażony z jajkiem. Ktoś tu chyba był głodny.
Pani nam dała deser. To jest jackfruit, ale chyba jakiś gotowany. I kokos. Ten kokos jest ostry, ale chyba z jej ogródka. No ty tam wachluj. Ja zjadłem wszystko. Pyszne było, prawie wszystko, a ty tam co?
Nie mam siły.
Słuchajcie, zaczynamy następną podróż w Sri Lance. Jesteśmy w mieście Colombo. Na razie na dworcu autobusowym. I będziemy się kierować do miasta Kandy. Na dworcu w Colombo następuje jest mega zamęt, mega chaos, ale idziemy podobno do numeru 1. A one tu wszędzie stoją, zobaczcie, jak w ogóle wyglądają. Śmieszne, kolorowe, bardzo ładne. Takim busem będziemy właśnie jechać. Manker Tour. Ciekawe, ile jeszcze kosztuje. Hello sir, how much? For four person? Jest handel obwoźny. One water please. One water or three waters? Three water. One, two, three. And how much? 100, okay, 300. Perfect. Siedzimy już w autobusie do Kandy. Jak okazało się, trzeba go znaleźć. Na dworcu panuje wielki, wielki chaos, pewnie tutaj też, bo jest mega głośno. Jest konduktor, który właśnie idzie, sczytuje bilety. Taki bilet podobno ma kosztować 450 do 500 lankijskich rupii, więc zobaczymy, ile nas finalnie policzy. Podobno trzeba pamiętać, bo tutaj jakiegoś lokalca zapytałem, żeby dostać bilet, bo czasami nie dają. Ogólnie podróż tym busem to atrakcja sama w sobie, więc na pewno polecam skorzystać z lokalnych busów. Są dużo tańsze.
අද මේ රට පින්තූරේ වැටෙනවා. රටේ දුප්පත් ජනතාවට අදට ඇවිල්ලා තියෙන ලංකාවේ.
ඇහැල මල් පිපුණු දෙවටදි හමු වෙලා එදා දුන්න වහ නිසා නුඹටත් දුක උරුම වුණා.
Sri Lanka nie znajdowała się na naszej pierwotnej liście potencjalnych krajów do odwiedzenia, ale po zakupie biletów do Meksyku na sierpień okazało się, że mamy dodatkowy miesiąc w Azji, a ceny biletów na Sri Lankę akurat były korzystne, więc oto jesteśmy.
Tutaj was wyrzuca dosłownie na drodze. Przystanek autobusowy w świetle niczego. Na Sri Lance niestety jest masa syfu, ludzie śmiecą. Zobacz, jaka jesteś brudna po wizycie.
Tak.
O. Przejażdżka autobusem. Wzięliśmy, słuchajcie, Ubera. No i niestety bywa w tym mieście tak, w ogóle w całej Sri Lance mam wrażenie, bo już kolejny Uber, który chce was oszukać. Chce was po prostu naciągnąć na kasę, no.
Sri Lanka to państwo położone na południe od Indii, na wyspie Cejlon. Walutą Sri Lanki jest rupia lankijska, a oficjalnymi językami język syngaleski, tamilski i angielski. Daniel założył za krótkie gacie i trzeba go ubrać. Do tego jeszcze nie grali.
Okej.
Jak się czujesz w spódnicy?
No ale tak za blisko mnie trochę macał. Ale widzicie, jaki to jest skam na ulicach? Mówią, że ja nie mogę tak wejść i mają rację, ale od razu chcą mi opchnąć rzeczy, długie rzeczy. A tutaj pan policjant ładnie dał mi sukienkę. Odziani już w piękne suknie, prawdopodobnie nie tradycyjne sri lankowe, ale taki kolor dosyć atrakcyjny. Przyszliśmy, a raczej przybyliśmy do miejscowości Kandy, aby podziwiać jedną z najważniejszych buddyjskich świątyń, czyli świątynię Zęba Buddy. To tutaj właśnie jest przechowywany relikt zębu Buddy, a świątynia w języku lankijskim, bo nie, syngalskim nazywa się Sri Dalama, Dalagma, albo jakoś tak generalnie.
Dalada.
Dalada, o. Sri Dalada. No, miejscowi na nią mówią Sri Dalada.
Ja sobie wypraszam, bo ja nie dostałam tej pięknej kiecki, kupiłam sobie własną, o proszę. Nie cały czas chodzić w jakichś wypożyczanych tego typu.
Ej!
Polecam.
Niechybnie uchybiam kolanko. Spotkaliśmy takiego pana, który trzyma kwiatki. What's the name of the flowers?
මොකද්ද කියන්නේ?
And what do you do with these flowers? Like you put it in the temple?
Yes.
And why? This is your traditional Sri Lankan way or?
Yeah. Like that.
Nice. This is the Buddhist tradition.
Yeah.
Wejście dla obcokrajowców jest po prawej stronie od wejścia. Musimy iść w tamtą stronę.
Co to za kurde jakieś wejścia dla obcokrajowców inne? Co to znaczy w ogóle?
Tam tak było napisane, ale nie wiem. Oni tutaj ogólnie na tym głównym placu polewają wodę ze szlaufa, bo dużo ludzi chodzi na bosaka, więc żeby tam nie chodzili po tej wrzącej powierzchni, bo tam akurat były inne kafelki, takie ciemne, więc one pewnie się nagrzewają ekstremalnie. Ta świątynia znajduje się na terenie Pałacu Królewskiego i ogólnie ten relikt jest na Sri Lance od bardzo, bardzo dawna. No raczej to nie jest prawda, raczej wierzenia. Ten relikt był przekazywany z rąk do rąk i było wierzone, że ten, kto posiada relikt, może rządzić całym krajem, więc Był on dosyć ważnym tutaj czynnikiem.
Widzicie zależność. Jesteśmy w Pałacu Królewskim i ten święty relikt Buddy, czyli ten ząb jego, stanowił o władzy. Więc gdzie on mógł być inaczej trzymany, jak nie w pałacu, który świadczy właśnie o władzy. Tutaj jeszcze też warto poruszyć historię Sri Lanki, ale o której na pewno poruszymy i opowiemy później, bo jest dosyć zawiła. Najazdy Portugalczyków, Tamilów z południowych Indii, też grupy tamilskie tygrysy, które naprawdę się przyczyniły tutaj do wzmożonych napięć.
To chyba jednak tutaj jest ten ząb, a nie tam na dole.
Tutaj jest ten ząb?
No tak wszyscy zostawiają tutaj kwiatki i ogólnie się modlą do niego, więc tak myślę, że tak.
No może być tutaj ten ząb Buddy faktycznie. A gdzie on jest? Pewnie gdzieś tam ukryty. Nie wiadomo, czy on tam w ogóle jest. Zobaczcie, wszyscy sobie siedzą na ziemi. Jest takie miejsce do refleksji. No tutaj ci, co się modlą, to przychodzą i stoją. Właśnie kładą kwiatki, to jest ich tradycja. No, z tradycją się nie dyskutuje. Bardzo ładna jest ta świątynia. Tu ludzie przychodzą na pielgrzymki. Mówię, to jest jedna z najświętszych, jak nie najświętsza świątynia na Sri Lance.
Za mną znajduje się główne wejście do tej świątyni, ale mogą przez nie wchodzić tylko lokalni ludzie, ponieważ prawdopodobnie nie płacą za wejście i mogą sobie wchodzić, wychodzić kiedy chcą, a dla obcokrajowców jest osobne wejście, bo bilet kosztuje 2000 rupii.
Nawet mają relikty, czy malowidła, które przedstawiają, jak ludzie przynoszą te kwiaty lotosu do świętego zęba Buddy. Niesamowite. Bardzo dużo ludzi tu przychodzi. A jak ci się to podoba w ogóle? Uuu, jak jest gorąco.
Gorąco jest strasznie, no ale ogólnie nie jest, nie powala. Nie ma tutaj jakiegoś nie wiadomo czego. Ta sama ta świątynia jest taka na złoto i tu się sporo dzieje, ale sam budynek jest taki,
No taki pałac królewski był taki dosyć skąpy, bym powiedział. Ale jeżeli chodzi o...
tak, taki na ubogo.
Fajnie, jest taka dusza w tym miejscu, nie masz wrażenia?
Fajny ten taras bardzo, ten drewniany, mi się podoba.
A nie masz wrażenia, że tu jest jakoś tak inaczej trochę? Jakaś inna aura tu panuje? Bo mi się tak trochę wydaje.
No bo tu jest ząb Buddy.
Nie chodzi o to, ale jest takie bardziej sakralne miejsce i to tak czuć to faktycznie. Dla tych, co nie wiedzieli, a chcieliby wiedzieć, to jest właśnie flaga Sri Lanki, ta po prawej. Na fladze Sri Lanki mamy lwa. To jest właśnie też z etymologii Singh, ta się nazywa, Singcha, czy jakoś coś takiego. No i on trzyma katanę. Taka dosyć oryginalna flaga, nie powiem.
Obok mnie znajduje się Muzeum Światowego Buddyzmu i tutaj są wymienione wszystkie kraje na tablicy, w którym buddyzm po prostu jest jedną z głównych religii.
Tutaj się wchodzi do takiego pomieszczenia, jest tak mega, mega, mega gorąco. Boże, ale naprawdę jakby jakieś papierochy palą. Jakieś wazelina. Sorry, what is this? This is oil? Pani chyba nie mówi po angielsku. This is oil?
No i już wiem co nieco więcej. Generalnie one przychodzą z olejem, kokosowym olejem, żeby nie było. Jakby olej palmowy był zły, to najlepiej kokosowy palić, bo wiadomo, nieważne. Przywożą to, żeby tu palić, żeby dla Buddy, po prostu. Żeby ten jego ząb był zdrowy. Nie miał próchnicy. Tego się nie spodziewałem tutaj. Jakiś święty słoń w ogóle. Ale oni to jakoś mają problem z tym, żeby w ogóle się odwracać do tych, bo nie można robić zdjęć. Bo w ogóle to jest bardzo w religii buddyjskiej, inaczej w ogóle na Sri Lance jest bardzo podobno niegrzeczne odwracanie się do oblicza Buddy oraz jest bardzo niegrzeczne podawanie lewej ręki. To jest takie... i dotykanie głowy. Ale pytałem lokalsa, czy to tak naprawdę jest, to powiedział, że nie. To słonie.
Tutaj jest w ogóle mycie i karmienie słoni od 9 do 16 i
Nieźle, taka interakcja. A gdzie one są te słonie? Może tam.
no nie wiem, czy tak nieźle, bo oni je tutaj przetrzymują pewnie i to wcale nie jest dla nich dobre.
Ale to są królewskie słonie, Paulina. One mają królewskie życie.
No to co? To są dzikie zwierzęta, nie powinny być tutaj trzymane.
Tu przed nami mamy jakąś kolejną świątynię na terenie królewskiego pałacu. A tam mamy to, z której przyszliśmy. Więc de facto wracamy się tam, bo tam jest też ten królewski pałac i jeszcze pokażemy wam królewskie łaźnie. To ten jakiś jest dosyć dziwnie napisane, bo tutaj pokazuje, że tam jest ten Royal Palace i ten Tusker Raja Muzeum, ale tam tego nie ma.
Tam nie ma przejścia.
Tam się zgadza, że jest to Muzeum Buddy, ale tam to się nie zgadza. To jakby tutaj miałoby być, nie? No ale Królewskiego Pałacu jak nie było, tak nie ma. Prawdopodobnie to jest to wszystko tutaj. Ogólnie ciężko się to połapać. Dobra, śmieszna w ogóle rzecz. Dowiedziałem się do Royal Palace. Nie, to nie jest Royal Palace, to jest Muzeum Buddyjskie, tak jak wcześniej mówiliśmy. A Royal Palace jest w przebudowie i nawet <laughs> najlepsze jest to, że tamci panowie, co tam stoją z policji, tak się musieli zastanowić, gdzie jest ten Royal Palace? Tak sobie Royal Palace, no Royal Palace. Więc nawet oni tak średnio wiedzieli. Ale mówi, że jest w przebudowie. Poruszając się po tej Sri Lance, te pierwsze wrażenia a propos tych Syngalczyków, bo tak trzeba ich nazwać, tych ludzi, mam wrażenie, że są tacy bardziej tacy...
Nieogarnięci.
Tak, chciałem powiedzieć zacofani, ale zacofani byłoby to zbyt mocne słowo, nieogarnięci to jest dobre słowo. Są tacy spowolnieni bardzo mocno i tacy w zasadzie nic nie wiedzą i po co oni tu są.
Stwierdził, dobra, to ja dzisiaj sobie tutaj postoję. Nie wiem, czy za to mi zapłacą, ale sobie postoję.
Tak, on w zasadzie szuka sensu życia.
Tak. Jak kierowca Ubera, dyrektor szkoły.
Tak, o, to był hit. Przywiózł nas na pierwsze miejsce dyrektor szkoły. Znaczy dobrze słyszycie, dyrektor szkoły pracujący na Uberze, bo sobie dorabiał, bo tego relaksuje. Jak może ten ruch relaksować, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, jak może praca na Uberze relaksować? W ogóle żeśmy czekali na niego 20 minut, dosłownie, z zegarkiem w ręku 20 minut, bo nie wiedział, jak przyjechać, ale już wiemy dlaczego, bo nie umiał odpalić nawigacji z aplikacji Ubera i sobie patrzył na mapie, gdzie kto jest, więc ja go uczyłem, jak się mniej więcej obsługuje Ubera, no. Ta kaczka wygląda, jakby miała kwiatka na głowie.
No ona jest chyba chora.
Nie wiem, czy ona jest chora, czy nie.
No ma jakieś narość, te inne tak nie wyglądają.
Ale te wszystkie kaczki takie dziwne, ale one takie nie mają takiej narośli faktycznie. A tymczasem idziemy do królewskich łaźni, które są ulokowane zaraz przy pałacu.
Który jest w remoncie.
Królewski basen.
Zobacz, jakie piękne ogrody tam na środku rzeki.
No.
W zasadzie to jest jezioro jakieś takie duże. W ogóle nie wiem, mam wrażenie, że na tej Sri Lance to bardzo dużo policji, bardzo dużo wojskowych jest wszędzie poukrywanych.
Jest, ale to przez ten kryzys, co tutaj był w covidzie na pewno.
No, tutaj była rebelia. Ludzie się podnieśli i w ogóle zmienili prezydenta 2 lata temu, teraz jest nowy i rozmawiałem z jednym lokalsem, co mówi, że w ogóle to się nic nie zmienia, bo kolejny prezydent, który i premier ma 75 lat. Teraz może warto by było trochę dać miejsca dla młodych ludzi.
To samo jest w Stanach na przykład. O fotel prezydenta walczą 70-latkowie. Tutaj mamy całą historię dystrybucji kawy na Sri Lance. W latach 60. XIX wieku Ceylon był największym eksporterem kawy na świecie, ale później w latach 70. już się to skończyło, bo weszła jakaś choroba w ziarna kawy. No i wielki coffee comeback w 2013 roku. A jesteśmy w kawiarni prowadzonej przez Japończyka. Ma takie trochę japońskie naleciałości.
W Kandy jest jeszcze jedna istotna świątynia, którą jest świątynią Wielkiego Buddy. Dosłownie słynie z tego, że jest tam posąg Wielkiego Buddy. Można wjechać na tą świątynię. Podobno jest z niej dobry widok na całe miasto. Gdybyście nie wiedzieli, gdzie zrobić zakupy, to polecam firmę HNY. Panie, tutaj tak nie można parkować. Gdzie pan parkuje? Na centrum miasta. O, czy to jest ten King Coconut? Tak, to jest ten King Coconut. To jest podobno królewski kokos, który jest bardziej pomarańczowy i on jest podobno bardzo pyszny. To normalna cena tutaj lokalny powiedział, że kosztuje 100. Ciekawe, jak będą chcieli nam to sprzedać. Zamówiliśmy takie srilankijskie owoce. Sorry, what's the name once again?
This belly, this called belly, and this called wood apple.
This belly? And this one? Good apple.
Wood apple.
Good apple?
Wood apple.
Okay, good apple.
Yes, wood apple and belly.
And belly.
Nie smakuje dla mnie jakoś super inaczej, tak naprawdę.
Nie no, słodki jest, zupełnie inna kwestia.
Ja to nie przepadam za tym kokosem. Lubię go jeść.
And this is belly, yes?
Thank you.
Spróbuj no. Jak to dziwnie pachnie, jak taka marakuja trochę, nie?
Jak mydło.
Nie smakuje mi to jakoś szczególnie.
No.
Very healthy.
Very healthy.
To jest bardziej takie kwaśne podobno. Should I take like this or? O. Tak to wygląda. And this is good, the white? O, jest okej, no dobra.
Czekaj, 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 no daj. O.
So sour.
Jakie to dziwne. Kupiliśmy całą siatę owoców za 1250 rupii. Sporo owoców za mało rupii.
Cała torba.
Jakie pierwsze wrażenia ze Sri Lanki?
Ogólnie fajnie, no tak nie za wiele jeszcze widzieliśmy, więc nie mam jakiejś takiej opinii jeszcze. Ale na razie mi się podoba, tak wstępnie.
Znaczy mi się nie podoba bardzo, że tu jest dużo skamerów, takich na turystów. Jakie masz pieniądze, wszyscy taksówkarze, wszyscy z Ubera, wszyscy tuktukowi chcą nas wywalić po prostu w bambuko.
No tak, ale 3/4 świata tak niestety ma, to gdzie nie pojedziesz?
No nie, w Malezji nikt nie chciał nas w bambuko wywalić, to spoko.
No nie wiem, też jak chodziliśmy do tych atrakcji jakichś większych, to tam też chodzili i mówili, o dzisiaj zamknięte, chodź tutaj, ja ci pokażę. Też są. Tylko w mniejszej ilości, bo bardziej rozwinięte państwa.
A tutaj więcej jest akurat niestety.
To jest rozwijające się państwo i niestety jest tego więcej. W Afryce też jest tego mnóstwo. I to zakład, że w Ameryce Południowej też będzie tego mnóstwo. Także niestety trzeba się przyzwyczaić i tyle, i nie dać się naciągać.
No zobaczymy, zobaczymy.
A oni są po prostu nieogarnięci tutaj, strasznie nieogarnięci, więc to już swoją drogą, że nie potrafią nigdzie trafić.
No ale nie podoba mi się to.
Cały czas się o coś ich pyta, a oni w ogóle, ale o co chodzi? Mimo że rozumieją po angielsku, to nie potrafią odpowiedzieć na pytanie. To nie chodzi o nieznajomość właśnie języka czy coś, tylko oni nie ogarniają.
Nie chcą. Tutaj nasz kolega z miejsca, w którym jesteśmy. Say hello.
Hi, hello, hi.
<laughs> Mówi, że tutaj jest drzewo cynamonowe. To jest jakieś w ogóle pierwszy raz widzę też to drzewo cynamonowe.
Jungle.
Słuchajcie, tylko cynamon rośnie właśnie na Sri Lance i jeżeli uprawiacie cynamon, to macie właśnie takie małe drzewka, bo to już jest bardzo stare drzewko, ale tutaj macie małe drzewko i to jest ta kora, którą ucinacie, wycinacie tą korę, ususzacie ją i ona właśnie wtedy jest używana jako przyprawa do...
This is the cinnamon.
Oh, this is only this.
Yeah, this is the peel that you have to.
Use for the, yes.
Yes, yes, this yes, this is the cinnamon peel from the tree, direct from the tree.
For the cinnamon. Okay, nice. And we have to dry it.
Actually, yes, this is avocado tree.
Avocado?
This one, yes.
Which one? Oh, this over. Tak rośnie awokado, słuchajcie.
And in the beginning, it is the mango tree, and this plant is very useful for the perfumes.
Nice. Yes? Yeah. For the perfumes, what's the name?
It is we call in Sri Lanka Devadara.
Devodar.
Devadara, yes,
All the time you're going in the morning and do like this.
yes, yeah.
<laughs> Coffee tree. This one?
The dark leaves. You can see that it is durian tree.
Oh, durian. Kolega bawi się w ogrodnika, to w ogóle jest Carolina Reaper.
Oriental. More than chili. Yeah, maybe it's around.
More than chili.
It's the spiciest pepper, yeah.
Yes, yeah.
Oh my god, did you eat it? Do you like this?
Sometimes.
Oh my.
Link do naszego Patronite'a możecie znaleźć poniżej w opisie.